Witam Was w pierwszym odcinku kursu programowania w C++. Żeby zacząć przygodę z tym językiem, musimy sobie ściągnąć jakieś środowisko programistyczne, czyli tak zwane IDE. W tym przypadku będzie to Code Blocks. Strona jest następująca. Jest to darmowe środowisko. I dobrze, teraz klikamy Downloads i Download the Binary Release. Wybieramy tą opcję, czyli po prostu tą, która waży więcej, ponieważ ona w sobie ma już wszystkie potrzebne kompilatory. Czym jest kompilator? Kompilator jest to po prostu taki program, który zamienia kod programu na kod maszynowy, czyli kod, który może zostać odczytany przez komputer. No i dobrze. Ja sobie ściągnąłem z SourceForge, ponieważ tam są lepsze transfery. No i dobrze, nie będę to ściągał, bo już mam ściągnięte. Więc teraz weźmiemy się za instalację. O nie, nie, musimy to przeczytać. Ja przyspieszę. No dobra, ja już skończyłem czytać. No i wybierzmy sobie full, żeby było wszystko zainstalowane. Next. No i na jakim dysku? Ja sobie zainstaluję na dysku E. Po prostu w folderze Code Blocks. No i to się nam będzie instalować dosyć szybko. Nie zajmuje to jakoś bardzo wiele miejsca. No i dobrze, to się nam zainstalowało i pokazała się wiadomość, czy chcemy teraz uruchomić Code Blocks. Ja wybieram tak. Program się nam ładuje. No i tak. Wyskoczyło nam teraz okienko i się pyta, czy powiązać Code Blocks z plikami typu C, C++. Ja wybieram OK. No i dobrze. Co teraz zrobimy? Teraz sprawdzimy, czy wszystko działa. Czyli stworzyć sobie nowy projekt, czyli klikamy File, New, Project, Console Application, C++ i tytuł projektu, czyli nazwę to może test działania. Kliknę Next. Wybieramy kompilator GNU GCC.
Tutaj wszystko zaznaczamy, jeżeli było odznaczone, i klikamy Finish. Czyli po chwili powinniśmy mieć gotowy projekt. Pusto oczywiście. No i tutaj mamy prosty program w C++, nie będę go teraz omawiał. Sprawdźmy to, czy po prostu działa. Tutaj build target wybieramy release i klikamy ten guziczek, czyli program się nam skompiluje i uruchomi. Jak widzicie, program się skompilował i uruchomił. Wypisał nam na ekranie jakiś Hello World. No i dobrze, teraz zobaczymy, gdzie ten plik skompilowany się znajduje. Jak widzicie, tutaj mam napisaną ścieżkę, czyli ten plik powinien być w kurs cpp, code blocks, test działania, bin, release i powinien nazywa się testdziałania.exe. No i ja zaraz będę w tym folderze i zobaczymy, czy on naprawdę tam się znajduje. No i dobrze, jest w tym folderze test działania, czyli jak widzicie, mam tutaj nasz projekt, nasz główny plik main.cpp, tutaj folder object, no i folder bin. No i tutaj powinna być nasza aplikacja, no i jest. No i tak, ja ją uruchomię. Jak widzicie, nic się nie pokazuje, tylko po prostu tak znika. No i co musimy zrobić? Skoro jest to aplikacja konsolowa, to powinna być ona włączana z wiersza poleceń. Czyli jak widzicie, ja włączyłem wiersz poleceń. Tutaj przesuwam sobie ten plik, no i w ten sposób otrzymuję od niego ścieżkę. I teraz klikam Enter. Jak widzicie, program uruchomił nam się w wierszu poleceń. No i wypisało nam to Hello World i program się nie zamknął automatycznie. No dobrze, to tyle, co chciałem Wam pokazać w tym odcinku. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, żebyście byli zawsze na bieżąco z filmami, które będę przesyłał.